Siema! Dziś robię parodię mm, Wojanowic, więc tyle chciałem powiedzieć. Hej, Wojan! Może zrobimy y, filmik pod tytułem Przeżyłem dwadzieścia cztery H w opuszczonej jaskini. Nie, bo ukradniemy od Dawida Czecha. Tak, wiem, ale zróbmy to w Minecraft. Tak, to super pomysł. Wojan idzie do swojego pokoju. Bierze kamerę i zaczyna nagrywać. Hej widzowie, idę do jaskini. O, hej Pilon, co tu robisz? Debilu! Mieliśmy zrobić film Siedzę w dwadzieścia cztery H w jaskini. Zamknij mordę, bo nagrywam. Cholera, ale tu zimno. Zamknij mordę, to oglądają małe dzieci. Ja chcę zarobić. Ja mogę się zamienić w kogo zechcę. Nawet i w Disa. Nie, tylko nie Disa. Kur pip. Ja pip. Nie, żółty dolar mnie wzywa, nie rób tego. Wojan zbanował Paliona. O hej, gdzie Palion? Zbanowałem go. Czemu przez ukreskowane? Bo to teraz śmieszne, a ja muszę robić content. Cicho, bo Kat idzie.
O, siema jeszcze, gdzie Palion?
Ban.
Aha, bo chcesz to robić przez innych, jesteś tak chciwy.
Ale to ty zapłaciłaś mi, żebyśmy zrobili razem film.
Zamknij mor!
Siema, jak film się podobał, to... to fajnie. Elo. Siema.